Cześć, mam na imię Kasia, w tym roku kończę 30 lat, pochodzę z okolic Łomży, województwo podlaskie. Paznokciami teraz się już długi czas, ale dokładniej na sobie zaczęłam wykonywać je około 2 lata temu. W najbliższym czasie zostanie wymieniony również pochłaniacz. Pięknie, mam nadzieję, że nowa flair. To już będzie pełnia szczęścia, to już bym tam sama siadała u ciebie. Na dysku Google załączam zdjęcia mojego skromnego jak na razie kącika w oddzielnym pokoju w moim domu oraz pracę na modelkach. Akwarele! I to jakie cudowne! I to jakie piękne! Jakie estetyczne! Jakie cieniutkie linie! Naprawdę cudownie to wygląda. Tu ręka jest super. Mamy też wykonane pazury. Są bardzo estetyczne. Ciutkę chyba wolny brzeg. Co go tak pogrubiło? Nie wiem, czy czasem kolor nie pogrubił, ale ogólnie są bardzo ładne. Tylko bym poszła w te wolne brzegi troszkę węziej. No patrzcie, jaka estetyka, no. Piękny fręczyk równiuteńki. Jest autoklaw. Jenson, jest myjka ultradźwiękowa. Oj, koleżanko, ty jak zaczniesz modelki robić, to ty szybko ją wymienisz na większy model. Tam się za dużo zestawów nie mieści. Mamy taką lampę. Nie jestem w stanie stwierdzić, czy się wygodnie pracuje przy tej lampie, ale no była swego czasu modna tutaj. Dość tak, no, ją promowano, ale nie wiem, czy dalej ją ludzie promują, czy po prostu była moda, popromowali, żeby sobie ją posprzedawać i cisza, i wrócić do swojej lampki, nie? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Są jednorazowe szczoteczki, są patyczki, waciki, bloczki. Możecie iść do tej osoby, przetestować, sprawdzić. Na pazy w sensie. Ja jestem dumna. Kącik zacny.